Jedna trzecia wyprodukowanej żywności, która jest dobra, świeża i smaczna, nigdy nie trafia na nasze stoły. Ona po prostu ląduje w koszu. W każdej sekundzie marnujemy pięćdziesiąt jeden ton żywności. Polska jest niestety na piątym niechlubnym miejscu wśród krajów Unii Europejskiej pośród marnotrawców. Rocznie marnujemy dziewięć milionów ton żywności. Jest to bardzo dużo. W przeliczeniu na jednego mieszkańca Polski marnujemy około dwieście pięćdziesiąt kilogramów. I niestety wśród produktów, które marnujemy najczęściej, znajduje się pieczywo, wędliny, nabiał, owoce i warzywa. Całe zmarnowane jedzenie odpowiedzialne jest za osiem do dziesięciu procent emisji gazów cieplarnianych, które przedostają się do atmosfery i które tak naprawdę bardzo intensywnie napędzają zmiany klimatyczne. Według projektu Drawdown walka z marnowa-, z marnowaniem jedzenia jest główną, głównym orężem do tego, aby spowolnić lub zatrzymać zmiany klimatu. Gdyby to całe zmarnowane jedzenie było państwem, byłoby trzecim największym emitentem na świecie, zaraz po Stanach Zjednoczonych i Chinach. Warto pamiętać o tym, o czym nie każdy wie, że zmarnowane jedzenie to nie tylko jedzenie, które zostało wyprodukowane. Jest to woda, jest to praca, jest to czas i pieniądze, które razem z tym jedzeniem lądują w koszu. Dla przykładu kilogram wołowiny to piętnaście tysięcy litrów wody, które musiały zostać zużyte, aby ten kilogram wołowiny został wyprodukowany, a kilogram chleba to tysiąc sześćset litrów wody. Pandemia pokazała, że zakłócenie łańcucha dostaw powoduje bardzo duże straty żywności. Mieliśmy sytuację, kiedy litry mleka były wylewane z powodu braku odbiorców. Tak samo ziemniaki gniły na polach, ponieważ nie miał ich kto zbierać. W chwili obecnej sytuacja jest taka, że miejsca, które dysponują żywnością, czyli restauracje, piekarnie, cukiernie czy sklepy, zastanawiają się, zanim wyrzucą cokolwiek, ponieważ wyrzucane jedzenie to są straty. Można by powiedzieć, że na chwilę obecną sytuacja jest lepsza, ponieważ bardziej zastanawiamy się nad tym, co zrobimy z tą żywnością, którą mamy. Niemniej jednak, aby określić, jakie są długofalowe skutki, jeszcze musimy poczynić dłuższe obserwacje i poczekać, zaobserwować i zobaczyć, czy to jest dłuższa zmiana, czy tylko zmiana chwilowa. My, konsumenci, jesteśmy tymi, którzy wyznaczają trendy dla supermarketów i innych miejsc. My, podejmując decyzję, czy kupimy samotnego banana, czy nie, pokazujemy, czego oczekujemy od danej sieci i w ten sposób sieci na przykład zmieniają swoje zachowania. Także nie dość, że my marnujemy bardzo dużo w domu i to jest miejsce, gdzie mamy największą sprawczość, to jeszcze swoimi decyzjami codziennymi podczas zakupów mamy szansę wpłynąć na sieci, e, sklepów, tak aby one towarowały się odpowiednio. To znaczy, żeby nie wybierały najpiękniejszych, e, produktów, tylko też pozwalały tym mniej, e, mniej ładnym czy tym nietypowym produktom też zawitać na półkach, żebyśmy mieli szansę zjeść wszystko, co jest wyprodukowane, a nie tylko to, co jest najpiękniejsze i wystawione dla nas.